Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę przepis na sałatkę majonezowo-chrzanową. Będziemy potrzebować do niej cztery jajka ugotowane na twardo, kukurydza konserwowa odsączona. Ja tu mam taką małą puszeczkę dwieście mililitrów, kilka plastrów ananasa, w tym przypadku w moim to jest pięć, dziesięć tego startego żółtego sera, może być też pokrojony w kostkę. Sól, pieprz do smaku i oczywiście majonez i chrzan. Mam dwie czubate łyżki majonezu i taką sporą łyżkę chrzanu, ale to jak będziemy dosmaczać, to wtedy powiem, ile daję. I zabieram się do pracy. Teraz pokroję składniki. Ananas w kostkę, jajeczka też w kostkę, nie tak drobniutko całkiem. Ja sobie na cztery przetnę. I takie kostki. Dodam kukurydzę i serek żółty. I teraz pieprz i sól do smaku. To już też według waszego uznania, ale pamiętajcie, że majonez też ma sól. Dlatego trzeba tak ostrożnie. Teraz wszystko zamieszam. Sałatka jest bardzo prosta w wykonaniu. Szybciutko się ją robi i przede wszystkim jest smaczna. Takie połączenie majonezu z chrzanem jest naprawdę fantastyczne. I chrzan jest bardzo zdrowym, naturalnym antybiotykiem.
Tak. Teraz chrzan wymieszam z majonezem. I łyżkę chrzanu. Zobaczymy zaraz, czy trzeba coś dodać. I wszystko tym chrzanu. Czyli dwie łyżki czubate majonezu i łyżka czubata chrzanu. I to będzie akurat w sam raz. Jeżeli lubicie ostrzejsze, możecie więcej dodać oczywiście. Fantastyczne. Teraz poleję wszystko i wymieszam. Można ją na pół godzinki zostawić, żeby się przegryzły wszystkie składniki, ale tak naprawdę jest od razu gotowa do spożycia. Fantastyczne jest, po prostu coś pysznego. I tak się oto prezentuje. Zachęcam Was do zrobienia tej sałatki. Jest naprawdę bardzo dobra. Życzę Wam smacznego. Dzisiaj za oglądanie bardzo dziękuję i zapraszam na ponowne moje przepisy. Do zobaczenia.